Cześć, niedawno odblokowałem Griffa. Zobaczymy, jak pójdzie mu w walce z bossem.
Ja oczywiście w tym module jak zwykle wybieram Colta, którego atak jest nie do pokonania. Miłego oglądania. Zaczynamy.
Niedawno odblokowałem Griffa.
Ale ci zazdroszczę tej postaci.
No, dodana chyba była wczoraj.
A dzisiaj walczymy z bossem. Ja standardowo Coltem, którego uwielbiam.
Ja pierwsza gra Griffem.
On jest u ciebie chyba na razie dość słaby, nie? Bo skoro odblokowany, to nie dość, że pierwsza ranga, to jeszcze w ogóle nie ulepszony.
Nie, ulepszyłem.
Tak?
Tak.
A jak mogłeś to zrobić?
Yy, bo miałem wcześniej jeszcze punkty mocy. No.
A, do wybrania, tak?
Mhm.
Super, czyli pierwsza gra już umo...
Mam już na trzy ulepszonego.
Świetnie. Ło, pokonali mnie.
A w nim...
Widziałeś?
Kurczę, Frank został. On tylko ucieka. A ja się odradzam za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No dobrze, dobrze, niech ucieka. Pięknie, działaj, mistrzu. Ale od razu rozwaliłeś tego małego. Jest, Colt wkracza do akcji. Colt jest jedną z pierwszych postaci, ale ja uważam, że bardzo dobrą. A jak Griffem się gra?
Gif chyba.
Giffem?
Gryfy.
Pisze się Griff, a czyta się pewnie Gif. Możliwe. Jak się nim gra?
Dobrze bardzo. Jezu, odrodził się mały bot i mnie jednym pociskiem zabił.
To też nie jest łatwe, żeby pierwszy raz grać nową postacią, nie?
No.
Trzeba zobaczyć, jakie ona ma super moce, w czym jest dobra, w czym słabsza.
Mhm.
Jak myślisz, uda nam się pokonać bossa?
Raczej tak.
Ktoś go unieruchomił tak trochę.
Frank.
A, no tak. Super atak. Zostało mu dwadzieścia osiem procent życia. O, popatrz, z dwóch stron tutaj na mnie idą. A ja zrobię tak i się schowam za murkiem, bo już wiem, że ten skubany boss właśnie zza murka przechodzi. I teraz super atak. Tego się nie spodziewał. Popatrz, on jest słabszy ode mnie, bo ja mogę rozwalać murki, a on nie. I uwaga, wykańczamy go. O, żeby mnie nie wykończyli.
Jest! Piona. Wyzwanie na poziomie normalnym zakończone sukcesem. Ukończony poziom pierwszy.
Zagraj ponownie.
Pewnie.
Ale to było... Ale G rzuca monetami. Jest chyba bogaty.
Teraz bardziej się mu przyjrzę.
Amber!
Amber.
A mnie już od razu pokonał, bo na początku się na mnie skupił.
Trzeba się trochę chować też za murkiem od niego.
No. Do tego są właśnie w tej mapce murki.
Też tak myślę.
Odradzam się za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ale go tutaj znokautowałam. To staraj się tak nie wystawiać na pole bossa, tylko chować trochę od niego po tym, jak strzelasz, żeby ci się, żeby ciebie nie pokonywał.
Pomogłem tutaj naszej Amber. A ja tutaj za murka.
Pięknie go przyatakowałeś.
Kurczę.
Uciekaj, masz mało punktów życia.
Muszę nie strzelać.
No, niech, niech ci się życie odrodzi i dopiero wróć. Potrwa to krócej niż jakby cię zabił.
sześćset tysiąc.
sześćdziesiąt procent życia ma boss, ale tu pobiegł na mnie, na szczęście udało mi się uchylić tego ataku.
Pobiegł i mi w ogóle super atak na niego nie.
Jaki masz super atak?
Że ten takie super pociski.
A! Ratuję cię. Nie udało mi się, sorka.
Hmm. A ty zrobiłaś swój
Muszę zwiewać, bo coś tutaj masowy atak na mnie. No ale tak, to jest już poziom trudny. Nic dziwnego.
wyzwanie trudny. Nie, boss umie niszczyć murki, ale tylko swoim super atakiem.
Tak, i im e, wyższy poziom wyzwania, tym bardziej boss zadaje ciosy i tym ciężej jest.
Za chwilę pokonają i będziesz w depresji.
No nie, ta sytuacja, której nie cierpię.
Ja też nie za bardzo lubię.
Jeszcze ten mały bocik tu do mnie strzela.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie możecie mu.
Pozwól, że ucieknę sobie tutaj, żeby mi powróciły punkty życia.
I mój super atak zostawię na bossa. Trochę nietrafiony, ale trudno.
On mnie w ogóle nie dotknął, ale mnie pokonał super atakiem.
Ale się tu wkopałam. Pole bez murków, a ja...
A jesteś już w depresji?
Nie, bo jest tylko jeden członek drużyny pokonany. dwadzieścia trzy procent zostało. Dobrze, że tutaj nie ma czasu jeszcze na pokonanie bossa. Jest turbo dobry. Ale teraz tutaj takie petardy od nas dostaje. piętnaście procent. Najgorsze są te małe boty, które jak się pojawią, to potrafią tu cały plan zniszczyć. Na przykład ten, co mnie teraz atakuje. Kurczę.
Sama jesteś?
Sama i mam mało hapeków. Koniecznie muszę zwiewać.
Chapków, chapeków.
Health points, czyli punkty zdrowia, tak to można tłumaczyć.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Udało się. dziewięć procent ma atak, tutaj ciężko go pokonać. Strach pomyśleć, co będzie na kolejnym poziomie.
Tam będzie odliczanie za ile będzie poziom
trzy procent, musimy to wygrać, to w ogóle nie wchodzi w grę, żeby było inaczej. jeden procent i uwaga, pff, wykończone.
moim super atakiem.
Pięknie.
Griff!
I ostatni poziom, Kacper, robimy.
Ukończony poziom. No.
sto procent skupienia to będzie turbo trudne.
No. Jest jeszcze... Są...
Zobaczymy, z kim będziemy grać.
No.
Co jest jeszcze?
B! Jest jeszcze inny, są jeszcze inne poziomy. I się odliczę, za ile będzie zły. Wyzwanie eksperckie.
No jesteśmy ekspertami, ale czy nam się uda? Wszystko zależy od współpracy.
Na B poleciało, nie.
No Bea nie wiem, czy jest najlepsza do tego. Może dlatego, że zwalnia. Jak uważasz? Jak uważasz? Bea jest dobra?
No. No chyba. No trochę może być. Ale nie tak.
Nie wiem, czy akurat do walki z bossem, co nie?
Jest dobra na małe bociki.
I przez to, że spowalnia, też jest całkiem spoko.
Wow, co tu ma?
Jakiś taki super atak.
Ale boss się...
pięćdziesiąt osiem procent. No ale jeszcze się nie wkurzył, więc tutaj daje nam się trochę na razie.
To będzie za niedługo zły, za dwadzieścia pięć sekund.
Ale my się go nie boimy. Optymalnie byłoby go pokonać, <laughs> zanim będzie zły. Popatrz, jak go spowolniła. To jest właśnie to, o czym mówiłam.
Czyli
Ja sobie czekam tutaj, aż mi się odrodzą punkty życia i dzięki temu też mi trzy naboje naraz się pojawiają.
będzie zły za niedługo.
Patrz, ma tylko trzydzieści dwa procent, ale jest wściekły. O, nie mam szans teraz. Ale mi się udało. Przydałoby się tu schować za jakimś słupkiem, murkiem. dwadzieścia siedem. Idzie nam nieźle. Ale te petardy, to są już petardy te strzały, które on zadaje.
I ciągle biegnie.
Tak. Ja muszę koniecznie uciec, bo za mało mam życia na walkę z nim.
Ja też, mam dopiero trzy tysiące.
A i znowu mnie tutaj przyatakował mały bot. Żeby tylko nie było sytuacji, której nie cierpię, czyli że zostaję sama. Ach, tak by się dodatkowe naboje przydały. dziesięć procent ma boss. Proszę, proszę, niech ta dobra passa trwa. Super atak by się przydał. Kacper, atakuj go, atakuj, atakuj. Mamy ogromne szanse. Jest!
Jest!
Jest! Trzy zwycięstwa!
I to pod rząd.
Super! Aż mi serducho bije.
Ukończony poziom.
Wychodzimy. O, popatrz, jeszcze udało się coś odblokować. Zobaczymy, co to jest. Popatrz. Mega skrzynka. I uwaga. Sześć rzeczy.
Sześć.
Monety, punkty mocy, Shelly, Squeak, Daryl.
I gadżet!
Gadżet dla Spike'a!
Spajka!
Mega! To była dobra rozgrywka. Na dzisiaj to już wszystko. Boss pokonany.
Jeżeli filmik Wam się spodobał i chcecie więcej filmików z tej serii, to zostawcie łapeczkę do góry. Pa, pa!
Do zobaczenia!